Jaką byś miała być może radę dla osób, którzy widzą, że no nie do końca jeszcze identyfikują się z tą rolą, tak, że albo po prostu wiedzą, że nie są jeszcze super liderami. Co mogą zrobić w takiej sytuacji? Bo zakładam, że to jest bardzo trudne powiedzieć sobie o tym, że jestem w tym miejscu, w którym jestem, a dwa, faktycznie z tego albo zrezygnować, albo obrać inną ścieżkę.
Znowu ten dyskomfort szczerości. Nazwij to, czego się obawiasz, ale nazwij to tak naprawdę. Czy ty się obawiasz oceny swojego szefa? Czy ty się obawiasz tego, że nie potrafisz mówić do swojego zespołu? Czy ty się obawiasz, że nie masz wystarczającej wiedzy na każdy temat? Czy może słyszysz jakieś głosy w głowie, które pochodzą z poprzednich doświadczeń, z sytuacji, z jakichś może nieprzyjemnych, może nawet gdzieś z etapu jeszcze wcześniejszego. Zastanów się, co to jest, nazwij to bardzo dokładnie, bo to może być po prostu lęk, który cię blokuje, który możesz też przekształcić w świetny motywator, w energię do tego, żeby stać się świetnym liderem. A może to faktycznie jest to, że czujesz się świetnie jako kontrybutor i nie chcesz z tej roli w tej chwili zrezygnować. Także najważniejsze jest zadać sobie te pytania. Też zawsze polecam to zapisać, bo w momencie, kiedy zaczynamy zapisywać rzeczy, to pojawiają nam się kolejne odnośniki. Często dochodzi do jakichś ciekawych też odkryć, że tak naprawdę to ja w ogóle chcę iść w innym kierunku i to też jest okej.